Witamy was wszystkich w challenge'u. Kto zostanie pierwszy trafiony? Oczywiście nasi zawodnicy nie mają teraz strzałek, bo je zgubili.
Gdzie twoja strzała? A gdzie jest moja strzała?
I musimy chodzić tutaj.
Pomóż mi!
Dobra.
Pomóż mi poszukać strzały!
Do sąsiada wpadła.
Nie no, jak padło do świata, to nie ma filmu.
Co jeśli sąsiad nas zabije?
Do sąsiada wpadła, wiesz?
A co jeśli nas sąsiad zabije?
Do sąsiada albo za krzaki.
A co jeśli sąsiad nas zabije?
Mieliśmy robić challenge, a mieliśmy robić challenge, kto pierwszy,
Ale to moja strzała była.
Nie, to moja.
to ostatni zostanie trafiony.
Ale ja nie mam strzały.
Ale twoja strzała była na ziemi. Dobra, chodź pokazać ci gdzie.
Ale mieliśmy robić, kto ostatni zostanie trafiony, a na razie to...
Chodź pokazać ci strzału, więc
To dobrze, macie dużo strzałów.
A na razie to jest...
Dużo, dużo mama nam nakupiła.
A na razie to jest ten film jakiś...
Nie.
Ale to jest jakaś zagadka z szukania strzał.
Tylko trzeba te krzesło wyjąć.
Ten film będzie strasznie nudny.
Auć. Ała, au.
Uważaj trochę.
No, gdzieś chyba powinny być.
Tutaj?
No są.
Są!
Zobacz, są.
Ja wezmę sobie...
Dużo mamy.
Pocz...
Tak dużo mamy, że aż chyba no w głowie już nam się nie mieści. Pamiętam, jak wczoraj mówiła babci,
Dobra.
Ja wezmę sobie
Każ
babciu, daj mi.
zapasowe.
każdy ma trzy. Musi mieć trzy.
Mówiłam babci, babciu, daj mi strzały. Ona, a ja wtedy nie wiedziałam, gdzie jest. To i sama odgadłam, gdzie jest.
Jeszcze chyba nie masz jednej. Dobra, chodźmy.
Nawet nie sprawdzałam.
Dobra, chodźmy nagrywać dla widzów. Zostawcie suba i lajka, zanim będzie za późno.
Fajny będzie ten film.
Dobra, kto ostatni? Oddalcie się. Tu, tu jest osoba numer jeden. Ktokolwiek nią będzie. Osoba numer dwa będzie tu. O tu.
Ja jestem osobą numer jeden.
A ja osobą numer dwa.
Dobra. Trzy, dwa, jeden. Możemy już zaczynać. Możecie się ruszyć.
A poczekaj.
Możemy się ruszać, wiesz?
Wiem.
O, to to już się kończy film. Dobra! Brawo! Koniec challenge'u! Pa widzowie!
We mnie nie trafiła.
Zostawcie subika i lajka! Ty, ty, ty.
No i sto tysięcy subskrypcji na tym kanale! Eee!